Sito Eratostenesa pozwala nam w prosty sposób znaleźć wszystkie liczby pierwsze na danym przedziale. Przedział jest od 2 do n, gdzie n to jakaś liczba całkowita dodatnia. Powiedzmy, że to jest nasza lista. Listę indeksujemy od 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Na początku listę zapełniamy samymi jedynkami. Czyli inicjalizujemy listę o określonej długości, czyli o określonej ilości elementów i zapełniamy ją jedynkami. I teraz patrzymy na indeksy. Pierwsza liczba pierwsza to jest 2. Tak, śmiesznie to zabrzmiało. Pierwsza liczba pierwsza. I co robimy z dwójką? Znajdujemy jej wszystkie wielokrotności na danym przedziale. Czyli powiedzmy, zaczynamy od dwójki i szukamy wielokrotności. Czyli przechodzimy przez naszą listę i szukamy wielokrotności dwójki w indeksach. Czy trójka jest wielokrotnością dwójki? W jaki sposób to sprawdzić? Pytamy, czy reszta z dzielenia, tak, czy raczej w drugą stronę, czy 3% 2 równa się 0. Zadajemy takie pytanie. O, zniknęło tutaj to kółeczko. Tak, i odpowiedź jest nie, więc nic nie robimy. Dalej idziemy. O, znaleźliśmy wielokrotność. 4% 2 da nam 0. Tak, czyli odpowiedź na to będzie false, a na to będzie true. I co wtedy zrobimy, jak znaleźliśmy wielokrotność dwójki? Zmieniamy wartość kryjącą się pod tym indeksem. Czyli wyrzucamy tą jedynkę i na jej miejsce wstawiamy 0. Jedynki reprezentują nam liczby pierwsze, a zera będą reprezentowały liczby złożone. No to idziemy dalej, bo na naszym przedziale jeszcze będą wielokrotności dwójki. Czy piątka jest wielokrotnością dwójki? Nie jest, więc nic nie robimy. Czy szóstka jest wielokrotnością dwójki? Jest. Więc tutaj również zmieniamy wartość kryjącą się pod tym indeksem. Wrzucamy 0. No i jeszcze została nam ósemka. O, przepraszam, żebyśmy trzymali się tego schematu, czyli zaznaczam w kółko indeks i tutaj wyrzucam jedynkę i na miejsce tej jedynki wstawiam 0.
Dobra, no to doszedłem do końca mojego przedziału, tak, już więcej w tej tablicy indeksów nie mam, więc przechodzę do następnej liczby. Następna liczba to jest 3, więc szukam wszystkich wielokrotności trójki na tym przedziale i oczywiście w indeksach. I jeśli znajdę jakąś wielokrotność, to na to miejsce wstawiam 0. No, jedyna wielokrotność dla trójki na tym przedziale to jest 6. Tak? Natomiast już tutaj wstawione zostało 0, więc nic nie robimy, czyli nawet jeśli nadpiszemy tutaj następnym zerem, no to to i tak nie zmienia wartości, która się kryje w tym miejscu. No i w taki prosty sposób działa sito Eratostenesa. Jeżeli lista miałaby nie 8, nie kończyłaby się na indeksie 8, tylko na przykład na indeksie milion, no to oczywiście musielibyśmy sprawdzić więcej takich wielokrotności, natomiast zasada działania jest dokładnie taka sama. Czyli idziemy przez wszystkie indeksy, szukamy wielokrotności w innych indeksach dla danego indeksu. Jeśli go znajdujemy, to w tym miejscu wstawiamy 0 zamiast jedynki. I później indeks, pod którym kryje się 1, będzie reprezentował liczbę pierwszą, a indeks, pod którym kryje się 0, będzie reprezentował liczbę złożoną. Tak działa algorytm sita Eratostenesa. No to wchodzimy do Pythona i zrobimy sobie funkcję realizującą ten algorytm. Def sito i jako argument przekazujemy tą liczbę n, czyli jeszcze sobie zapiszmy w komentarzu, że znajdujemy liczby pierwsze z przedziału 2 2,n. Dobra. No to najpierw zrobimy taką prostą implementację tego algorytmu, która będzie dokładnie realizowała to, o czym sobie powiedzieliśmy wcześniej. Czyli najpierw robimy sobie pustą listę, którą zapełniamy samymi jedynkami. Czyli możemy skorzystać z wyrażenia listowego 1 dla, czyli for x in range n plus 1. Dobra. I teraz użyjemy dwóch pętli for i in range n i tutaj for j in range n if Reszta z dzielenia, czyli j% i równa się 0, no to wtedy w tym indeksie primes od j wpisujemy 0. Dobra. I tutaj też nie będziemy chcieli zaczynać od zera, tylko będziemy zaczynali od tej liczby i, czyli i plus 1, n. Dobra. No to przetestujmy działanie naszego algorytmu, czy działa poprawnie. Na koniec jeszcze zwrócimy tą listę. Return primes. Print sito 30 i zobaczymy, co się wypisze. Otwieramy wiersz poleceń. Mój program nazywa się sito i uruchamiam. Powinniśmy zacząć tutaj od dwójki, czyli nie robimy reszty z dzielenia przez 1. Ok, i wszędzie mamy. A, ok, bo tutaj nie nadpisaliśmy, tylko zrobiliśmy porównanie. Dobra, to jeszcze raz uruchamiamy i sprawdzamy, czy na dobrych miejscach mamy liczby pierwsze. Dwójka, trójka, ok. Dobra, no to teraz nie będziemy chcieli wypisywać tych jedynek i zer, tylko będziemy chcieli wypisywać indeksy. Więc jeszcze sobie przerobimy trochę ten algorytmik. Czyli to tak naprawdę jest nasza lista pomocnicza. Możemy zamienić jej nazwę na temp, a listę z liczbami pierwszymi zbudujemy sobie tutaj w osobnej pętli. I tyle, ile elementów mamy w liście temp. I do listy primes, którą sobie zadeklarujemy w tym miejscu jako pustą listę, będziemy dodawali pozycje, czyli numery indeksów z listy temp Jeśli, czyli if, jeśli na tym miejscu znajduje się jedynka, czyli if temp od i równa się 1, to dodamy sobie to. Dobra. I odpalmy teraz ten program. Czyli mamy tak 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23, 29 i 30 nie powinno się dodać, więc jeszcze obetniemy na pewno to 0 i 1 i z tą 30 coś trzeba zrobić. Tak, czyli tutaj jeszcze n plus 1, n plus 1 i tutaj zamiast od 0 zaczniemy od dwójki. Dobra, no to sprawdźmy teraz. I faktycznie 30 się obcięła, 0 i 1 też, 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23 i 29 to liczby pierwsze z tego przedziału. Dobra, no to teraz co jeśli dałbym 100? Czy dalej będzie działało poprawnie? Tak, chyba nie widzę żadnej liczby złożonej, więc raczej algorytm działa poprawnie. Natomiast nie jest to najbardziej optymalna realizacja tego algorytmu, więc robimy sobie jeszcze wersję alternatywną. Def sito 2. Po pierwsze od razu możemy do listy liczb pierwszych wrzucić dwójkę i trójkę. No i teraz zrobimy sobie tak, że zamiast jedynek i zer, to w naszej liście pomocniczej będziemy mieli true i false. True, jeśli na danym miejscu, jeśli indeks będzie odpowiadał liczbie pierwszej, a false, jeśli będzie odpowiadał liczbie złożonej. Jak to możemy zrobić? True razy n plus 1. Tak, czyli w ten sposób zrobi nam tablicę zapisaną, to jest nie przy użyciu wyrażenia listowego, tylko w taki sposób też mogę po prostu sobie zrobić listę, która wszędzie będzie miała wartość true i będzie miała długość n plus 1. Dobra. No i znowu robimy pętlę for. To się nie zmienia. For i in range n na razie. Natomiast usprawnienie, jakie dodamy, no to możemy sobie sprawdzać, czy na tym miejscu już jest wartość false. Czy na tym miejscu tutaj też moglibyśmy dodać usprawnienie. Czy na tym miejscu już jest 0? No bo jak już jest 0, no to nie ma po co drugi raz tego zera nadpisywać. Więc jeśli temp od i to wtedy wchodzimy, natomiast, czyli jeśli w tym miejscu jest true, to wejdziemy do tego bloku, a jeśli jest wartość false, to ten blok pominiemy, no bo nie trzeba już nadpisywać, wiemy, że w tym miejscu jest liczba złożona. Dodajemy do listy primes i teraz dla każdego jota w przedziale i teraz możemy zacząć od pierwszej wielokrotności, tak, czyli od i razy i, a skończyć na n plus 1 i ustalić krok równy i. Wykreślamy, czyli wstawiamy zera tam, czy wstawiamy wartość false w tym miejscu, gdzie znaleźliśmy liczbę złożoną. Temp od j równa się false i zwracamy na koniec return primes i print sito 2 100. Uruchamiamy i zobaczymy, czy otrzymamy poprawną odpowiedź. Aha, dobra, bo nie może być 0, tak, czyli tutaj sobie zaczniemy od dwójki, a nawet nie od dwójki, bo dwójkę i trójkę mamy już wpisaną. Tak, no ale dobra, już nie będziemy tego zmieniać, po prostu sobie wyrzucimy z tego miejsca. I jak widać, obie implementacje działają tak samo. No można jeszcze tam wprowadzić kilka usprawnień, ale w ten sposób chciałem pokazać, że jeden algorytm można nieraz zrealizować na kilka różnych sposobów prowadzących do dokładnie takiego samego wyniku, natomiast różniących się sposobem działania.